Witajcie, z tej strony Railman. Zgodnie z alertami R C B dzisiaj bardzo wieje i też pada, niefajnie. A przede mną mój milord, czyli Odyn, jedzie do urzędu skarbowego, ale najpierw, i będę go chyba podwozić, tak mi się wydaje. Natomiast najpierw atakuje mnie InPost, bo z Questa przyszła dostawa. InPosta złapałem, teraz jestem już przy Odyńcach, widzę, że przyjechał główny bohater. Ale coś jest nieostry, a może teraz się uda? Nie. Witam znowu, milordzie. Halny żeś pan przywiał, czy jak?
Panie, do urzędu szybko.
Urzędu. Pali się, tak?
Pali się.
Bardzo dzisiaj brzydka pogoda, właśnie był alert R C B, a kurier z InPosta mówił, że dopiero przyjdzie najgorsze po południu. Urząd Skarbowy załatwiony, w międzyczasie przeszedł wniosek C I D G, także Odyn poszedł e, założyć sobie teraz, już mając N I P, e, do banku, a ja na jego miejscu milorda czekam. No i co mamy? Burzę. Pod Częstochową mam informację, że nie ma prądu. Zaraz będzie InPost, musimy się śpieszyć, zanim prąd zabiorą. Blackout, tak? Czy jak to się zwie?
Blackout, no.
Tu nasz nowy pracownik. Na razie sobie nie radzi za dobrze. Za dużo streczu, za dużo streczu.
Jak se nie radzę.
Co to się stanęło się?
sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. A zobaczmy prędkość wiatru ogólnie trzydzieści. A w Częstochowie jest czterdzieści cztery około gdzieś tutaj. trzydzieści.
Ale wieje strasznie.
To jest jeszcze burze. Zobaczmy burzę. Nie, nie ma burzy.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time.
No i znowu trzeba łopatować,
Całą zimę łopatę w gości trzymaj.
a ja ruszać z dwójki. No, bo mandaty będą.
Mandat! Mandat!
Większość dnia montowałem filmy, a teraz Odyn mnie prosi, żebyśmy pojechali po busa, bo jest do odbioru tamte filtry, oleje w tym nowym Ducato, ale jeszcze w międzyczasie D P D, bo mamy chyba trzy paczki, także jadę najpierw do Odyńców. Ponury dzień dzisiaj taki, taki, że najchętniej by człowiek poszedł po prostu spać.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily.
Co to za ziewanie? Właśnie Odyn dzwonił, że bus do odbioru jest, także pędzimy.
It's how I pass time, no opinions, safety. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing.
I już jestem w Odynowicach.
If you ain't sure, no.
A jest. A więc to on. Ducato po wymianie wszystkiego. Odyn poszedł jeszcze po klucze, bo zapomniał i zaraz jedziemy.
No to widzimy się u ciebie.
Jedziemy? Idziemy na Odyńce, jedziemy.
Na Odyńce.
Mówisz, że co przyszło do Odyna?
To router. Ciężki jak nie wiem.
Cięższy niż detektory.
I to ma działać niby we Włoszech, tak? W domyśle.
Ma to działać na każdym centymetrze.
Na Marsie też. To chwila przed tym, jak przyjechałem, nie?
Ale masakra! Ludzi w ogóle zmiata, zobacz tutaj.
Ale, ale słuchaj, ale patrz, jaki to jest dźwięk, znaczy dźwięk niesamowity, nie?
Fajnie. Fajnie.
Jednak te alerty nie kłamią.
Co mi się kojarzy z tym, uuu, z tym wiatrem, to, prze, to przeczycę, a mi Skyrim.
To są takie nieporządki. Ale właśnie faktycznie tak montuję i tak mówię, co tak ciemno i lampkę sobie świeciłem, mówię, nie?
W momencie się ciemno zrobiło.
No.
No.
To ile kosztuje twoja dzisiejsza dieta?
Nie wiem, zaraz przyjdzie.
Zaraz przyjdzie. Coś fit. Tomek, zamówiłeś fit?
No, najbardziej fit jakie się da.
Kto tam chodzi, kto tam chodzi, gada z kimś, gada. Mamy południe, dwudziestego pierwszego stycznia. Odyn właśnie wsiada i wyrusza w swoją podróż. Nie wiem, czy dzisiaj yy, chyba wieczorem planował streama, bo będzie przy okazji sprawdzał te swoje nowe tam oprzyrządowanie, ten laptop, ten, ten, ten mikrofon i co tam jeszcze ze sobą zabiera. Pewnie będzie musiał jeszcze jakieś tam formalności spełnić przed yy, przekroczeniem granicy. Nie wiem, to już zobaczycie na kanale Odyn. Natomiast nam zostawił bardzo ważny, gruby temat, ale o tym za chwilkę. No i cóż, Odyn nam zostawił pełną dokumentację. Mamy zająć się Ducato. I jak on to mówił, że y, trzeba zrobić przegląd, ale ja się zastanawiałem <laughs> cały czas, jak on tu w ogóle nim przyjechał, jak ten samochód w ogóle mógł być wydany, jak nie ma przeglądu, nie? No i co mamy w dokumentach?
Przegląd techniczny.
Przegląd. Przegląd techniczny na dwa lata. Także mamy przegląd, jest ubezpieczenie, jest certyfikat, taki odpowiednik to, nie?
No, dowód rejestracyjny francuski.
Odpowiednik francuski, nie? No, także będziemy działać. Przed nami Kilka miesięcy pracy na ten temat. Będę jeździć też może do miejsca, gdzie będzie ten bus przygotowywany. U kogo to? U kapitana...
Przyczepy.
Ja cały czas kapitan Bomba. Ja nie wiem, skąd mi się to wzięło, to chyba przez Odyna.
Przez Odyna, bo on cały czas oglądał, nie?
No właśnie. Przyjechały do nas także wszystkie typy, większość typów sit, chyba karo tylko nie ma, a tak to szpice, jakieś tam miksy są z drążkami oraz bez drążków, także spokojnie w poniedziałek, wtorek zaczynamy wysyłki. A dzisiaj w tym krótkim vlogu to by było wszystko, bo dzisiaj piątunio, zresztą na Railmanie też trochę tam coś jest, więc nie wiem, czy Odyn będzie robił dzisiaj live'a, tak zapowiadał, a jak będzie, to będzie. Także trzymajcie się, cześć!